Dwunasty dzień maja, Joanna Kozłowska. Witam Państwa i zapraszam na dziennik telewizji siedem jeden News, w którym już za chwilę kłopoty przy wyburzaniu Cuprum, łazikowy pokaz, otwarcie Centrum Aktywności Społecznej. Biurowiec Cuprum znika z Wrocławia, ale przy rozbiórce z powodu bardzo dużego zapylenia i spadających fragmentów budynku nie obyło się bez kłopotów. Szczegóły Patryk Kipigroch.
Szczęście w nieszczęściu. Tak krótko można nazwać to, co wydarzyło się wczoraj podczas rozbiórki Cuprum.
W okolicy Cuprum mamy przystanek dla pasażerów wysiadających. Autobus linii sto dwa, który podjechał tam w to miejsce, wysadził pasażerów, po czym kierowca miał przerwę. W trakcie tej przerwy z budynku spadł gruz, ponieważ budynek jest rozbierany, i uszkodził nasz autobus, wybijając dwie szyby. Na szczęście nikomu nic się nie stało, kierowca nie ucierpiał, pasażerów nie było w środku.
O przenosinach przystanku autobusowego nie dowiedział się każdy wrocławianin. Zdziwienie niektórych pasażerów było czasami połączone ze spóźnieniem do pracy.
No, brak tego przystanku, ludzie nie mają jak do pracy dojechać, ciężko jest i wysiadać jest ciężko. Kawał drogi jest na przeniesienie przystanku, który jest przeniesiony. Jest to duże utrudnienie dla społeczeństwa.
Nie, nie wpływa to na funkcjonowanie moje, nie korzystałem nigdy z tego przystanku.
Firma rozbierająca stary budynek zapewnia, że trwające prace są bezpieczne dla przechodniów i kierowców samochodów. Jednak, aby być do końca pewnym, że nikomu nie spadnie włos z głowy, M P K podjęło słuszną decyzję o przeniesieniu przystanku.
W Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim wręczono powołania dla członków Komitetu Monitorującego Regionalny Program Operacyjny. Po uroczystościach nowo powołany zespół przystąpił do inauguracyjnego posiedzenia.
Powołanie Komitetu Monitorującego R P O, czyli Regionalnego Programu Operacyjnego, ma na celu zwiększenie efektywności w wykorzystaniu środków unijnych na rozwój województwa. Decyzje o tym, na co wydawane są pieniądze unijne z programów krajowych, zapadają na poziomie ministerialnym, natomiast o tym, jakie projekty dofinansowywane będą z programów regionalnych, decydują samorządy województw. Czym dokładnie będzie się zajmować komitet?
Więc z jednej strony opinie, z drugiej strony doradzanie co do pewnych rzeczy, ale i również monitorowanie, czy to, co sobie założyliśmy w regionalnych programach operacyjnych, w uszczegółowieniach tegoż programu jest przez nas realizowany.
Skład komitetu liczy w sumie czterdzieści sześć osób i jest tak dobrany, aby zapewniał możliwie jak największą niezależność. Zasiada w nim czternastu przedstawicieli rządu, czternastu samorządu terytorialnego oraz osiemnastu przedstawicieli spoza administracji publicznej. Chodzi o to, aby ułatwić dialog pomiędzy wszystkimi stronami jeszcze przed wdrożeniem projektów.
Chodzi o to, żeby tą generalną linię i te założenia, które są w regionalnie, w regionalnym programie operacyjnym, były uzgodnione ze wszystkimi stronami, a więc tą rządową, społeczną i samorządową.
Nacisk jest na tych sektorach, które naprawdę potrzebują pomocy, energia, transport i, i, i również rynek pracy.
Przed nowo powstałym komitetem mnóstwo pracy. Regionalny program operacyjny to główny kanał przepływu pieniędzy na rozwój województwa. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące trzynastego Dolny Śląsk otrzymał dzięki niemu ponad pięć miliardów złotych na rozwój między innymi przedsiębiorstw, budowę dróg i komunikację miejską, ochronę środowiska, edukację czy szpitale i przychodnie. W sumie do tej pory sfinansowano za jego pomocą ponad tysiąc sześćset przedsięwzięć. Powołanie rady, która będzie porządkować i oceniać projekty ubiegające się o dotacje, jest więc racjonalnym posunięciem, ale na ocenę pracy komitetu jeszcze zdecydowanie za wcześnie.
Dziś we Wrocławiu zwołana została konferencja prasowa poświęcona szóstej edycji festiwalu Musica Electronica Nova, który odbędzie się w dniach piętnastego do dwudziestego trzeciego maja, a współorganizatorami festiwalu będą Związek Kompozytorów Polskich, Centrum Sztuki W R O oraz Kino Nowe Horyzonty.
Od piętnastego maja Wrocław stanie się prawdziwą stolicą muzyki elektronicznej. Musica Electronica Nova już po raz szósty będzie rozbrzmiewać w najróżniejszych przestrzeniach miejskich. W tym roku motywem przewodnim festiwalu jest związek muzyki i sztuki wizualnej.
Tak się staraliśmy ułożyć program, żeby to hasło przewodnie, czyli ta idea połączenia i oddziaływania na siebie muzyki i obrazu była widoczna na tym festiwalu. Może to być film, może to być instalacja, może to być obraz jako po prostu element scenografii koncertu, może to być też sama reżyseria koncertu.
Nawiązano również szeroką współpracę z kinem Nowe Horyzonty, dzięki czemu będzie tam można zobaczyć specjalne pokazy harmonii, jakie mogą stworzyć muzyka i film.
Electrovision, czyli hasło tego programu, tegorocznego programu festiwalu, jakby odnosi się do współdziałania obrazu i dźwięku. Obrazu i dźwięku, no czego takim bardzo dobrym przykładem jest, jest również kino. Tam, tam, tam będą odbywać konkretne wydarzenia, tak? Koncerty, prezentacje filmowe, filmy z z muzyką na żywo.
Program obfituje w atrakcje. Spotkania przy dźwięku, czyli możliwość spotkania się z autorami spektakli, przedstawień i muzyki, kino dźwięku, czyli sesje odsłuchowe w specjalnym zaciemnionym pomieszczeniu, wyposażonym w wygodne pufy, gdzie można dosłownie zagłębić się w dźwięki. Oprócz tego wystawy, koncerty i filmy z muzyką. Wszystko to potrwa do dwudziestego trzeciego maja, więc każdy zainteresowany zdąży odkryć potężną siłę muzyki elektronicznej.
Za nieco ponad dwa tygodnie łazik marsjański Skorpion studentów Politechniki Wrocławskiej wystartuje w prestiżowych zawodach University Rover Challenge w U S A. Nasza kamera towarzyszyła łazikowi dzień przed wylotem na zawody w stanie Utah.
Projekt wielofunkcyjnych łazików marsjańskich Scorpio realizowany jest przez zespół studentów z Koła Naukowego Pojazdów Niekonwencjonalnych Offroad. Od pięciu lat zespół zajmuje się konstruowaniem i udoskonalaniem modeli łazików, aby wziąć udział w prestiżowych międzynarodowych zawodach w Stanach Zjednoczonych i Europie.
Należy podkreślić to i to jest naszą ogromną dumą, że dwa lata temu zajęliśmy drugie miejsce w Stanach Zjednoczonych właśnie na tym konkursie. Na europejskiej wersji tego konkursu, który się odbywał w dwa tysiące czternastym roku, zajęliśmy pierwsze miejsce.
W łaziku nie brakuje ciekawych i autorskich rozwiązań technologicznych, na przykład koła zostały uszyte z wytrzymałego materiału wypełnionego granulatem, który ułatwia pokonywanie przeszkód. Koła dopasowują się kształtem do podłoża i tego typu rozwiązanie mogłoby sprawdzić się na Marsie.
Wszyscy tak naprawdę testują koła pneumatyczne, które i tak by się na Marsie nie sprawdziły, ewentualnie próbują zrobić jakieś koła y, aluminiowe. My natomiast stwierdziliśmy, y, że wykonamy sobie koła, które tak naprawdę są szyte z kordury i wypełnione granulatem. One dzięki temu dobrze dopasowują się do kształtu przeszkody y, i dobrze te przeszkody pokonują.
Podczas konkursu na łazika czekają różne konkurencje. Przejazd terenowy po wyznaczonym torze ze spadami i wzniesieniami, automatyczne pobranie próbki gleby i wreszcie pomoc astronautom, polegająca między innymi na przewozie paczek czy akcesoriów. Kluczowa okazuje się ta ostatnia.
To jest główna różnica między łazikami, które teraz są na Marsie, a tymi łazikami, y, które są konstruowane na konkursy, że one zakładają, że tam będą ludzie i to bardzo dużo zmienia, ponieważ te łaziki, które są tam teraz, jeżdżą tak naprawdę dosłownie kilka metrów w ciągu każdego dnia. One nie rozwijają żadnych prędkości, do których tak naprawdę są zdolne, żeby je rozwinąć. E, operatorzy z Ziemi omijają wszelkie przeszkody, żeby tym łazikom nic się nie stało. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, kiedy tam są ludzie. Nie trzeba już się tak bardzo martwić, bo jeżeli coś się stanie, coś się zepsunie, to po prostu przychodzi astronauta i może to naprawić.
Obecnie nad łazikiem pracuje dziesięć osób. Przez ostatnie tygodnie spotykali się wszyscy razem i pracowali wspólnie nad projektem, nierzadko od rana do późnej nocy. Na co dzień więcej przebywają w domu, gdzie starają się przemyśleć projekt, aby uniknąć możliwie jak najwięcej kosztownych błędów. Jednocześnie uczą się i sprawdzają własne możliwości, co powinno stanowić wzór dla każdego.
We Wrocławiu oficjalnie otwarto Centrum Aktywności Sportowej i Społecznej Skałka. To jedyny taki obiekt w Polsce, a wstęp dla najmłodszych będzie bezpłatny.
To dzięki Wrocławskiemu Centrum Rozwoju Społecznego, gminie Wrocław oraz mieszkańcom Nowego Dworu otwarto Centrum Aktywności Sportowej i Społecznej Skałka. Miejsce, w którym dzieci i młodzież ze wszystkich atrakcji korzystają bezpłatnie. Na teren obiektu wstęp wolny mają także rodzice, którzy asekurują swoje pociechy.
Należy założyć przede wszystkim uprząż i bardzo ją dopasować do, do każdej osoby indywidualnie. No i mamy też tutaj kaski dla dzieci i też będziemy zawsze za-, zakładać kaski dla, dla większego bezpieczeństwa.
Jak już dziecko wejdzie na ścianę albo w ogóle ktoś z obecnych tutaj ludzi, to później jakie instrukcje im państwo dajecie?
No, uczymy komend przede wszystkim, jeśli jej już wejdzie, wejdzie na górę i będzie chciała, będzie chciało zjechać, to wtedy mówi, że blok, wtedy jest przez nas zablokowana lina manualnie i wtedy po prostu opuszczamy powoli tą osobę na dół.
Przyszedłem z tatą na ściankę, jak miałem siedem lat. Wspinałem się, dobrze mi to szło i jakoś teraz się wspinam.
Musimy się trzymać i że jak będziemy się bali zejść, no to po prostu mamy krzyczeć, bo to nie chodzi o to, żeby pokazać, że jesteśmy tacy super, że wszystko umiemy, tylko żeby to nam sprawiało przyjemność i żebyśmy się mogli czegoś nauczyć w tym.
Gościem specjalnym był Bogusław Ogrodnik, himalaista, sportowiec, podróżnik oraz wrocławianin, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Jako pierwszy człowiek na świecie zdobył koronę Ziemi, w tym najwyższy szczyt świata Mount Everest, a ponadto przepłynął wpław kanał La Manche.
No, przede wszystkim taka ścianka uczy bezpieczeństwa, odpowiedniego zachowania się w trudnych, stresujących, ekstremalnych może nie tak bardzo, ale jednak sytuacjach na wysokości, co w górach, w górach wysokich, gdzie jest jeszcze element, nie wiem, wysokości, gdzie jest element zimna, wiatru, innych niesprzyjających warunków, bardzo ważne, aby mieć dobrą podstawę, wiedzieć, jak się zachować, jak się zasekurować, jak y, czuć się na, w trudnym terenie bezpiecznie.
Główną atrakcją tego miejsca jest ścianka wspinaczkowa o wysokości ośmiu metrów, mosty linowe i specjalna ścianka wspinaczkowa dla najmłodszych.
Tutaj na Nowym Dworze oczywiście jest bardzo dużo miejsc, gdzie dzieci mogą rozwijać swoje pasje, ale takiego miejsca ze ścianką wspinaczkową jeszcze do tej pory nie było. Zresztą nie tylko ze ścianką wspinaczkową, no bo to jest miejsce, które mamy nadzieję, że stanie się takim miejscem spotkań. Ścianka wspinaczkowa to jedno, ale mamy też mosty linowe, mamy bouldering, mamy e, urządzenia do technik linowych e, i oczywiście zapraszamy Państwa na szereg innych atrakcji, warsztatów sportowych, warsztatów społecznych, prozdrowotnych, takich e, skierowanych specjalnie do, do, do rodzin e, i na spotkania z ciekawymi ludźmi.
Projekt jest współfinansowany ze środków gminy Wrocław. Całość umiejscowiona jest w bocznej przybudówce kościoła przy ulicy Nowodworskiej sześćdziesiąt cztery we Wrocławiu.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu wiadomości siedem jeden News. Na kolejne zapraszam już jutro o godzinie siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.